Witam Was w ten piękny, noworoczny dzień. Po zabawie sylwestrowej zaczynam rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, wyjeżdżając sobie na małą pętelkę. Nie wiem, tak na spontanie, około może z osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt kilometrów. Ale co jest najśmieszniejsze i najfajniejsze zarazem, to to, że mamy pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a mamy piętnaście stopni na plusie. Ja jadę sobie na krótko. pierwszego stycznia, a ja jadę na krótko. Słuchajcie, <laughs> nigdy tak nie było. Most Północny, potocznie zwany Północnym, a tak naprawdę nazywa się Most Marii Skłodowskiej-Curie. W nowym roku chciałbym Wam życzyć dużo przede wszystkim zdrowia, wspaniałych wypraw, przygód rowerowych, spełnienia marzeń rowerowych i nie tylko rowerowych. Opowiem Wam troszkę, jak minął mi sezon dwa tysiące dwudziesty drugi, a potem jakie mam plany startowe na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku kupiłem nowy rower. Przesiadłem się ze Scotta Speedstera Gravela. To jest aluminiowy rower na Scotta Addicta Gravela. To ten oto jegomość. A co tam ze startami w tym dwa tysiące dwudziestym drugim roku? Zacząłem od startu w Pomorskiej pięćsetce. Po Pomorskiej była Wisła, po Wiśle Robinsonada i na koniec sezonu G L G. A co teraz w planach na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok? Zapisany jestem wstępnie na pięć ultra. Zaczynam od Wanogi, sześćset kilometrów. Kolejna jest Sudowia, też coś tam koło między czterysta chyba a pięćset. Nie pamiętam, jak tam było. Następnie Warmia, gravel. Warmia wskoczyła zamiast Wisły. Myślałem, że pojadę i Wisłę, i Warmię, ale nałożyły się terminy, a że Warmia jest to pierwsza edycja tego ultra, to postanowiłem, postanowiłem, że pojadę na Warmię. Następnie Robinsonada, edycja mazowiecka, też tam pięćset kilometrów około. No i na koniec sezonu kolejny raz zmierzę się z trasą G L G.
Legionowo szesnaście. No i fajny zjazd do Dębe pod elektrownię. A teraz spokojnie wzdłuż Narwi do Zegrza. Zobaczymy, jak w tym roku pójdzie. Mam nadzieję, że kontuzje mnie ominą. No i to chyba na tyle. Śledźcie mój kanał. Na pewno będę wrzucał co jakiś czas z moich jakichś tam wypadów rowerowych, takich wokół komina. No i na pewno relacje z ultra się pojawią. A może jeszcze coś ponagrywam z serwisu roweru, tylko muszę ogarnąć jakoś miejsce, gdzie, by, gdzie bym to nagrywał, ponieważ w mojej piwnicy, w moim warsztacie jest za mało miejsca, żeby fajnie to jakoś yy, wyszło, fajnie jakoś to ponagrywać.
Spróbowałem zrobić właśnie materiał, jak upgrade'uję Scotta z mechaniki na elektrykę. Według mnie średnio, średnio to wyszło. Materiał, no nie ma miejsca i tak, a że jeszcze pierwszy raz robię, myślę, że następne będą lepsze. Ale to jeszcze, to są plany. Nie mówię, że to się stanie faktem. Dobra, no to na razie na tyle. Kręćcie w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dużo kilometrów. A ja tam chyba zrobiłem osiem tysięcy kilometrów. Dla jednych to jest mało, dla drugich dużo. Tyle zrobiłem. Na tyle miałem czasu. Czasami nie dało się przez kilka tygodni wskoczyć na rower. Nie było czasu. No dobra, nie przedłużam. Lecę, lecę dalej. Na razie. Hej.